O nepotyzmie u Ziobry i jak się jego przyjaciółka zachowuje. Będzie o tej sędzi, to jest sędzia Pawełczyk-Woicka, Dagmara. O niej informację, ja ją już Państwu prezentowałem w poprzednim materiale. Przypomnę, w PPP 28 znowu muszę prowadzić protest głodowy, tumany trzymają się mocno. Będzie, proszę Państwa, o nepotyzmie. Ta pani jest koleżanką Zbigniewa Ziobry jeszcze z okresu średniej szkoły. Podają już w 2007 roku za pierwszych rządów PiS Dagmara Pawełczyk-Woicka została oddelegowana z krakowskiego sądu do resortu sprawiedliwości. Bardzo chciała awansować, bardzo podają. Jak podało OKO.press, o awans do wyższej instancji starała się aż kobicina 5 razy. Zawsze bezskutecznie, aż nastał czas Ziobry, lidera projektu Dobra Zmiana PiS w resorcie sprawiedliwości. Sądu Rejonowego Kraków Podgórze chciała przyjść właśnie do Sądu Okręgowego, któremu obecnie szefuje. Do KRS-u została zgłoszona, jak podają, co no chyba jest skandalem i ją doskonale kompromituje, przez swojego partnera życiowego prywatnie, jest partnerem Pawełczyk-Woickiej, sędzia Dariusz Pawłyszcze, który ją zgłosił do KRS-u. Proszę Państwa, informowałem Państwa w tym oto materiale, że znowu będę musiał prowadzić protest głodowy. Wyjaśniłem dlaczego, zatem nie będę przypominał w szczegółach. Pozwolę sobie tylko jeszcze raz najważniejsze przepisy prawa, które dotyczą tej sprawy, żeby nie było wątpliwości. Artykuł 120 Kodeksu Postępowania Karnego, brak formalny pisma procesowego. Jeżeli pismo nie odpowiada wymaganiom formalnym przewidzianym w artykule 119 elementy pisma procesowego lub w przepisach szczególnych, a brak jest tego rodzaju, że pismo nie może otrzymać biegu, albo, i to jest bardzo ważne, kamero, zrób zbliżenie, bardzo proszę, albo brak polega na niezłożeniu należytych opłat lub upoważnienia do podjęcia czynności procesowej. Wzywa się osobę, od której pismo pochodzi, do usunięcia braku w terminie 7 dni. Zatem jeśli ktoś zgłasza sprawę, co do której powinien, żeby jej nadano bieg, uiścić opłatę, nie uiszcza opłaty albo opłata jest niewłaściwa, należy wezwać, bo tak stanowi artykuł 120 Kodeksu Postępowania Karnego. I teraz następny przepis, skarga podlega stałej opłacie w wysokości 200 zł. To jest skarga na przewlekłość postępowania i ten przepis obowiązuje od 6 stycznia 2017 roku, a wprowadzono go w życie ustawą z dnia 30 listopada 2016 roku o zmianie ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych oraz niektórych innych ustaw. I oto, proszę Państwa, jak Państwa informowałem, ja w dniu 18 stycznia złożyłem skargę na przewlekłość postępowania prowadzonego przez Prokuraturę Rejonową Kraków Krowodrza. Uiściłem opłatę w kwocie 100 zł.
Później w dniu 13 marca złożyłem skargę na przewlekłość postępowania prowadzonego przez Prokuraturę Rejonową Kraków Śródmieście Wschód i uiściłem opłatę 100 zł. I następnego dnia 14 marca, chodzi cały czas o 2017 rok, 2017 roku, złożyłem następną skargę na inne postępowanie prowadzone, inne niż to z 13 marca przez Prokuraturę Rejonową Kraków Śródmieście Wschód i również uiściłem opłatę w kwocie 100 zł. W kwocie 100 zł, albowiem nie wiedziałem, no tylko jura novit curia, sąd musi znać prawo, ja nie muszę, nie wiedziałem, że opłata wzrosła od 6 stycznia o 100%, to znaczy do kwoty 200 zł. Co było zatem obowiązkiem przewodniczącego Wydziału IV Karnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Krakowie, wtedy sędziego Janusza Kawałka, w oparciu o te dwa przepisy prawa? Ono jego obowiązkiem było w każdym z tych trzech przypadków złożonych przeze mnie skarg wezwać mnie do uiszczenia dodatkowej opłaty w kwocie 100 zł. Jak zachował się Kawałek? Ano Kawałek zachował się w sposób zupełnie odmienny od tego, co stanowią przepisy prawa, to znaczy on sam pozarządzał moimi pieniędzmi, co dokładnie w szczegółach zaprezentowałem Państwu w tym materiale i nie będę do tego wracał. Gdyby Janusz Kawałek, przewodniczący, zachował się w zgodzie z prawem, to ja albo bym uiścił dodatkowe opłaty w kwocie 100 zł, albo bym nie uiścił. Tymczasem on sobie sam poprzypisywał według jego własnego uznania, udowadniając, że jest niedouczony tuman, te moje kwoty do poszczególnych spraw, które zaczął prowadzić Sąd Okręgowy w Krakowie, Wydział IV Karny Odwoławczy. Ponieważ zachował się jak zachował, informowałem Państwa o tym pismem z dnia 9 kwietnia 2018 roku, skierowanym do prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, Dagmary Pawełczyk-Woickiej. Złożyłem wezwanie do zwrócenia mi bez zbędnej zwłoki w terminie tygodnia od daty złożenia niniejszego pisma tych dwóch kwot 100 zł, które ponad wszelką wątpliwość zostały mi ukradzione przez tak zwane wymuszenie sądownicze. W odpowiedzi otrzymałem pismo z 18 kwietnia 2018 roku wiceprezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzi Katarzyny Wisokińskiej-Walenciak, to jest sędzia, która została powołana na stanowisko wiceprezesa już przez tą sędzię. I pani wiceprezes poinformowała mnie w odpowiedzi na pismo z 9 kwietnia, uprzejmie informuję, że w całości podtrzymuję odpowiedź udzieloną panu pismem z 30 czerwca, podana sygnatura 2017 roku i pismem z dnia 14 grudnia 2017 roku, również podana sygnatura, w których udzielono panu szczegółowych wyjaśnień. Proszę Państwa, co najważniejsze w tym piśmie to, że w całości podtrzymuję odpowiedź udzieloną panu pismem z dnia 30 czerwca. Jeśli tak, i pismem z dnia 14 grudnia? Jeśli tak, no to trzeba przypomnieć te pisma. A w tych pismach ja je Państwu prezentowałem już w poprzednim materiale. Tak w piśmie z 30 czerwca, to jest to pismo wiceprezesa Sądu Okręgowego w Krakowie Katarzyny Wierzbickiej, jak i w tym piśmie z 14 grudnia 2017 roku sporządzonym przez wtedy pełniącego funkcję, to jeszcze było zanim Ziobro sobie powołał koleżankę z podstawówki na prezesa sądu, funkcję prezesa pełnił sędzia Mieczysław Potejko, doskonale potwierdzono słuszność moich zarzutów. Żeby nie było wątpliwości, to w piśmie z 30 czerwca 2017 roku wiceprezes Katarzyna Wierzbicka podała: reasumując, z akt wymienionych skarg wynika, że uiścił pan trzy opłaty po 100 zł każda, z czego kwotę 200 zł uznano jako opłatę od skargi rozpoznanej. Uznano 200. Ja wpłaciłem 100, oni sobie pożenili dwie, uznali, że 200. Merytorycznie o sygnaturze 4S10/17, a kwota 100 zł podlegać będzie zwrotowi wobec cofnięcia skargi w sprawie 4S15/17. Proszę Państwa, w związku z tym, że powołana na wiceprezesa przez tą panią wiceprezes sądu Katarzyna Wysokińska-Walenciak podała, że w całości podtrzymuję odpowiedź udzieloną panu pismem z dnia 30 czerwca i pismem z dnia 14 grudnia, ja skierowałem następne pismo z dnia 21 maja 2018 roku do tej pani, do prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, w którym podałem wezwanie drugie do zwrócenia mi bez zbędnej zwłoki tych dwóch kwot po 100 zł, czyli w sumie 200 zł, i załączyłem kserokopię dokumentów poświadczających pozbawienie mnie możliwości moich praw, ograbienie mnie z kwoty 200 zł przez sędziów. To są cztery dokumenty. Zarządzenie sędziego Sądu Okręgowego w Krakowie Wydział IV Karny Odwoławczy Krzysztofa Chodaka 23 maja 2017 roku, w którym on potwierdza, podaje, że załączono, dołączono, to znaczy, że pozwalano sobie na samowolkę. Później jest to pismo z 30 czerwca, które już prezentowałem, w którym też podano, że druga wpłata nie zawierała, wobec tego została załączona, następna została załączona, czyli potwierdzają, że sami sobie robili z moimi pieniędzmi, co im się żywnie podobało. Pismo z 19 lipca 2017 roku, znowu autorka, wiceprezes Katarzyna Wierzbicka, w którym też podaje jeszcze raz, że jedna kwota została załączona, druga kwota też została załączona, czyli dokładnie potwierdzają słuszność moich zarzutów. No i co zrobiła sędzia Dagmara Pawełczyk-Woicka? No proszę Państwa, nie zwróciła. Gdybym ja zalegał sądowi jakąkolwiek kwotą, no to już bym miał na głowie komornika i komornik już by mi siadał, no znaczy oni mnie na tyle okradli, że już nie mają na czym siąść, nie mają mi czego zająć, ale już na pewno bym miał na głowie komornika, przychodziłby do domu, wrzucałby zawiadomienia, że się włamie do mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Te procedury państwa terroru już Państwu opisywałem. W tym piśmie 21 maja zapowiedziałem tej pani, że jeśli mi nie zwróci kwoty 2 razy po 100 łącznie 200 zł, to od 5 czerwca będę prowadził protest głodowy przed Sądem Okręgowym w Krakowie. No ale proszę Państwa, skoro sędzia Dagmara Pawełczyk-Woicka, kumpela z podstawówki Zbigniewa Ziobry, udowodniła mi, że jest złodziejem, a ponadto udowodniła mi, że jest tumanem, bezmyślnym całkowicie, no bo jeśli jej podwładna powołuje się w tym piśmie na dokumenty wydane przez członków Najwyższego Kierownictwa Sądu Okręgowego w Krakowie, poświadczające, że naruszono moje prawo, że mi okradziono, a ta pani mi nie chce zwrócić kwoty 200 zł, no to postanowiłem, że jeszcze troszkę poczekam i nie rozpocznę 5 czerwca protestu głodowego. Nie rozpocznę go też i dlatego, że mam, proszę Państwa, swoje doświadczenia z jedną z poprzedniczek tej pani. Ja Państwa informowałem, że mnie Żydówka, złodziejka, sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie, prezes Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzia Barbara Baran, to jest artykuł z 9 stycznia 2009 roku w Gazecie Wyborczej, nowa prezes Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzia Barbara Baran. Sędzia Barbara Baran będzie nowym prezesem Sądu Okręgowego w Krakowie. Wczoraj jej kandydaturę przedstawiono przez ministra Zbigniewa Ćwiąkalskiego, o tym panu też można by książki pisać. Pozytywnie oceniło zgromadzenie sędziów, teraz już czeka tylko na nominację. I co ona zapowiadała? Zapowiadała, że chce dokończyć informatyzację, ale przyspieszyć sprawność postępowań oraz doprowadzić do tego, by strony były jeszcze bardziej profesjonalnie obsługiwane. Jak mnie ta pani obsługiwała profesjonalnie, no to Państwu opowiadałem, a nie tylko ja, bo opisywały media. Przez 16 dób prowadziłem protest głodowy przed Sądem Okręgowym w Krakowie, bo mnie ta pani, Żydówka złodziejka, razem ze swoją podwładną, wtedy zastępcą przewodniczącego Wydziału 11 Cywilnego Rodzinnego Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzią Teresą Dyrgą, chciały w 2012 roku, to jest wydanie z sierpnia 2012 roku Gazety Krakowskiej, 14-15 sierpnia, chciały mnie okraść z mieszkania, prowadziłem przez 16 dób protest głodowy, nie jadłem, piłem wodę i soki i wreszcie przyznano mi rację i sąd skierował do komornika zawiadomienie o wycofaniu roszczenia, umorzono postępowanie. Natomiast, dlaczego mówię o moich doświadczeniach? Albowiem wtedy zrobiono ze mnie idiotę.
Podano redaktorowi Gazety Krakowskiej, który na bieżąco relacjonował, mój, zresztą nie tylko mój, jak Państwo widzicie, to jest kilka osób, które również prowadziły protesty. Ta pani też prowadziła protest głodowy przez długi czas przed Sądem Okręgowym w Krakowie, pani Teresa Kawiak. Podano tak. Przedstawiciele sądu twierdzą, że protest nie był potrzebny. Gdyby pan Zbigniew Kękuś wcześniej złożył odpowiednie pismo, sprawa mogła być załatwiona już dawno. Mówi Aneta Rębisz z Sądu Okręgowego w Krakowie. Aneta Rębisz to była podwładna rzecznika prasowego pana Żurka, nawiasem mówiąc, gdy pana Żurka, tego znanego, tak, rzecznika prasowego wtedy sądu i później jeszcze przez długi okres Sądu Okręgowego w Krakowie, a także KRS-u. Jak w 10. dniu mojego protestu poinformowałem rzecznika Żurka, że oto od 10 dób prowadzę protest przed Sądem Okręgowym w Krakowie, to mi Żurek odpowiedział, Kękuś, znaczy no nie tak odpowiedział, napisał mi grzecznie, panie Kękuś, to nie jest sprawa rzecznika prasowego sądu. Zatem, proszę Państwa, pomny takich doświadczeń z tą panią, też prezesem Sądu Okręgowego w Krakowie, no i widząc, że mam do czynienia ze złodziejem i bezmyślnym tumanem tą panią, postanowiłem, że jednak nie będę prowadził protestu, albowiem no, ponad wszelką wątpliwość głodowego, ale ponad wszelką wątpliwość oni, funkcjonariusze publiczni Demokratycznego Państwa Prawnego, chcą mnie ostatecznie załatwić. Po tym, gdy ta pani mnie chciała okraść w sposób, który jest w jednym z poprzednich PPP w szczegółach omówiony, ten oto pan, minister sprawiedliwości i poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Jarosław Gowin uznał, że to, informowany przeze mnie, uznał, że takie zachowanie, to znaczy znęcanie się nade mną, próba grabieży, okradzenia mnie z mieszkania była w zgodzie z prawem. No a nasz niezłomny Duda w styczniu 2016 roku awansował ją do sądu apelacyjnego w Krakowie. No i teraz ta złodziejka kradnie z wyższego szczebla. Proszę Państwa, jeśli o tym mowa, to pozwolę sobie artykuł córki byłego prezydenta Marty Kaczyńskiej o traktowaniu zwierząt w Polsce. To jest jedno z ostatnich wydań Sieci Karnowskiego i artykuł Ludzkie spojrzenie na zwierzęta. Pozwolę sobie fragment zacytować, co też napisała pani Marta Kaczyńska. Od kwietnia bieżącego roku obowiązują wyższe kary za znęcanie się nad zwierzętami. Za pozbawienie ich życia grożą 3 lata więzienia. W przypadku szczególnego okrucieństwa do 5 lat pozbawienia wolności. I dalej od pewnego czasu sędziowie zaczęli dostrzegać znaczenie więzi, jaka nawiązuje się między człowiekiem a zwierzęciem, analogicznie jak to się dzieje w odniesieniu do więzi rodzinnych. I dalej Sąd Okręgowy w Krakowie prezentowany jako wzorzec ludzkiego traktowania zwierząt. W orzeczeniu z 7 września 2017 roku Sąd Okręgowy w Krakowie wskazał, że w potocznym odbiorze Pies jest symbolem wierności i bezinteresownej przyjaźni, a lojalność i oddanie, które wykazuje, to część jego naturalnego instynktu, ściśle związanego z ludzkim poczuciem miłości i przyjaźni. I tak dalej, i tak dalej. Komentarz ostateczny Kaczyńskiej Marty. Opisane zmiany legislacyjne, a także nowe tendencje w orzecznictwie są bez wątpienia przejawem bardziej ludzkiego spojrzenia na sprawy dotyczące zwierząt. No to proszę Państwa, ja pozwolę sobie w takim razie artykuł 40 Konstytucji. Nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. No a czymże innym jak nie okrutnym, nieludzkim traktowaniem mnie przez tą panią prezes Żydówkę, złodziejkę było przyglądanie mi się przez 16 dób prowadzącemu protest głodowy. No a na koniec zaprezentowanie mnie jako idioty, który prowadził protest zupełnie niepotrzebnie, zamiast napisać odpowiednie pismo i złożyć odpowiednie pismo w sądzie okręgowym kierowanym przez tą panią. Proszę Państwa, okazuje się, że w Polsce dobrze jest być w dzisiejszych czasach Ukraińcem, najwspanialej jest być Żydem, coraz lepiej jest być psem, no a niedobrze jest być, wręcz niebezpieczne jest być Polakiem, który udowodni funkcjonariuszom tak zwanego demokratycznego państwa prawnego rzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej naruszenie prawa, pozbawianie człowieka, Polaka możliwości korzystania z jego praw. Taki człowiek jest traktowany jak po prostu bydle, zgodnie z wskazaniami Talmudu. No to nie może dziwić, bo wymiar sprawiedliwości w Polsce jest doskonale zmajoryzowany przez żydostwo. W związku z tym nie rozpocząłem w dniu wczorajszym protestu głodowego, ale wysłałem do pani prezes Dagmary Woickiej to oto pismo, w którym po raz kolejny wezwanie, to już trzeci raz wzywam ją do zwrócenia mi tych dwóch kwot, dwa razy po 100 zł, i składam wniosek o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, z mocy którego prawa. Wnoszę o podanie mi konkretnych przepisów prawa. Przewodniczący Wydziału Czwartego Karnego Odwoławczego, sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzia Janusz Kawałek zarządzał tymi trzykrotnie wpłaconymi przeze mnie kwotami 100 zł w sposób, który, jak wspomniałem, w szczegółach opisałem w tym właśnie PPP 28. Postanowiłem, że do sprawy zaangażuję, proszę Państwa, również panią poseł Małgorzatę Wasserman.
Dlatego, że jest posłem, dlatego, że jest zastępcą Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka i dlatego, że no jest to moja znajoma. Ja kiedyś niefortunnie poprosiłem tą panią, gdy była jeszcze adwokatem, o udzielenie mi pomocy i też nie będę w szczegółach wracał. To jest ta pani, przypomnę, Małgorzata Wasserman. Ta pani wzięła ode mnie 1500 zł i w sposób, który w poprzednich PPP prezentowałem, zrobiła, proszę państwa, jest takie określenie, jest popularyzował podczas spotkania służbowego, zatem wolno mi je cytować, spotkania służbowe funkcjonariuszy publicznych to takie, za których koszty konsumpcji napojów pokrywamy my, obywatele. I podczas takiego spotkania służbowego minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski powiedział do ministra finansów Jacka Rostowskiego w ocenie polskiej polityki zagranicznej wobec USA. Bullshit kompletny, skonfliktujemy się z Niemcami, z Rosją, będziemy uważali, że wszystko jest super, bo zrobiliśmy laskę Amerykanom. Mówi też, sojusz Polska-Stany Zjednoczone jest nic nie wartym robieniem loda Amerykanom, którzy traktują nas jak murzynów. Już to Państwu wielokrotnie prezentowałem. I ta oto pani Małgorzata Wasserman. Jeśli zatem sformułowania zrobienie loda i zrobienie laski potraktować jako opis skrajnego serwilizmu, to ta moja obrońca, adwokat Małgorzata Wasserman, za moich 1500 zł zrobiła loda tym dwóm panom. Żydowi, degeneratowi, byłemu rzecznikowi praw obywatelskich, talmudycznemu judeofaszyście Andrzejowi Zollowi. No i temu panu, to jest, proszę Państwa, były prezes Sądu Okręgowego, Sądu Apelacyjnego w Krakowie, Krzysztof Sobierajski, teraz od wielu miesięcy w pierdelku. O, to jest też artykuł o nim, były prezes Sądu Apelacyjnego trafił do aresztu. No nie tylko im zrobiła loda pani Małgorzata Wasserman i laskę, ale także sędziemu Włodzimierzowi Baranowi, sędziemu Janowi Kremerowi, którzy także uczynili mnie przestępcą w tej sprawie, w której miała mnie bronić za moje pieniądze, z mojego wyboru adwokat Małgorzata Wasserman. No i jeśli wziąć pod uwagę, że te określenia zrobienie loda, zrobienie laski opisują skrajny serwilizm, to ta pani zrobiła loda i laskę również 11 sędzinom Sądu Okręgowego w Krakowie i Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Proszę Państwa, ta pani teraz jest bohaterką mediów, Małgorzata Wasserman, no i atakuje prawo Platformę Obywatelską. Jestem w stanie wyobrazić sobie, do czego ludzie z Platformy mogą się posunąć. Ja wiem, do czego posuwa się Małgorzata Wasserman. No i dalej świetne o niej artykuły, jak to ona dociska szefa, a później jak to Małgorzata Wasserman nokautuje Jak to Małgorzata Wasserman masakruje. No i informuje nas Małgorzata Wasserman, że z radością zdecydowała się, czyli przyjęła ofertę Kaczyńskiego i będzie kandydować z radością na prezydenta Krakowa. Krakowianie, drżyjcie, to dopiero będzie mafia, jeśli nie daj Boże pani robiąca loda sędziom i prokuratorom i Andrzejowi Zollowi zostanie prezydentem Krakowa. Ona nas informuje również o tym, że Wasserman ośmiesza dziennikarzy, komentarz, chcieliby zrezygnować z Amber Gold. Niczego się nie boję. No rzeczywiście Małgorzata Wasserman ma prawo niczego się nie bać, doskonale współpracuje z mafiozami, z wymiaru sprawiedliwości, z sędziami, z prokuratorami, a niewygodnych dla nich ludzi pacyfikuje, dopomaga im w umieszczaniu ich w szpitalach psychiatrycznych. No i promuje nam ją, proszę Państwa, ten pan, kiedyś nazwany, jak przypominałem, przez Dudę przegranym, dzisiaj wygrany, szef od kształtowania wizerunku takich miernot, między innymi jak Małgorzata Wasserman. A ja skierowałem do niej pisma z dnia 21 maja 2018 roku, w którym to pismem poinformowałem ją o tym, że być może zacznę od 5 czerwca prowadzić protest głodowy przed Sądem Okręgowym w Krakowie. Podałem przyczyny i poprosiłem ją, żeby zweryfikowała zasadność zarzutów jako zastępca przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, zasadność zarzutów, które stawiam prezesowi Sądu Okręgowego w Krakowie, tej oto pani sędzi Dagmarze Woickiej. No a pismem, skoro zdecydowałem, że nie podejmę jednak póki co protestu głodowego, pismem z dnia 5 czerwca wysłanym do Małgorzaty Wasserman, do jej biura poselskiego w Krakowie i do Sejmu złożyłem wniosek o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, czy w zgodzie z przepisami prawa, a jeśli tak, z którymi, było zaliczenie przez Sąd Okręgowy w Krakowie, IV Wydział Karny Odwoławczy w przedstawionej w niniejszym piśmie oraz w tym piśmie sprawie kwot, które ja uiściłem, przeznaczając je jako opłaty od skarg na przewlekłość postępowań, których te moje skargi dotyczyły, czy w zgodzie z przepisami prawa sąd sam zawłaszczył te kwoty i nimi gospodarował. Dałem pani Małgorzacie Wasserman miesiąc czasu, ja wiem, że ona jest bardzo zajęta w tej chwili sprawą Amber Gold, bo ta ją lansuje. Przecież to jest oczywiste, że jedynym efektem Amber Gold będzie to, że ona być może zostanie prezydentem Krakowa, a tamta sprawa rozejdzie się po kościach. Dałem jej miesiąc, wniosek o sporządzenie doręczenia wyjaśnienia nie później niż w terminie miesiąca. No i proszę Państwa, ja z reguły nie ujawniam, jakie mam zamiary. W tym przypadku powiem, skoro mam do czynienia ponad wszelką wątpliwość ze złodziejem następnym, z kontynuatorką zachowań tej pani, Żydówki złodziejki, a do tego jeszcze, no takim samym zresztą tumanem jak ta pani. Jak się później okazało, ta pani nie znała w 2012 roku przepisów prawa obowiązujących od 1961 roku. To co zrobię? No to teraz poczekam na odpowiedzi, które dostanę na pisma, które wysłałem 5 czerwca do tej pani i do Małgorzaty Wasserman. To zrobię później. Później, proszę Państwa, poproszę tą panią, żeby wydała polecenie przygotowania dla mnie akt spraw, których dotyczą wpłaty, o których mowa, których uiściłem. Zrobię kserokopię najważniejszych dokumentów, przedstawię Państwu, kto dokładnie wydał zarządzenia, kto dokładnie zawłaszczał moimi kwotami, bo mi wmawiają póki co, że to jest wszystko wina protokolantek, tylko i wyłącznie oni są oczywiście bezkarni, niewinni. I wtedy dopiero jak już zbiorę pełną dokumentację, jak mi ta cwaniara, która mnie chciała umieścić w szpitalu psychiatrycznym, udzieli odpowiedzi na pytanie, które do niej skierowałem, to wtedy dopiero być może rozpocznę protest głodowy. Wcześniej udowodniwszy Państwu, że Zbigniew Ziobro powołał na prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie swoją koleżankę z podstawówki, czyli na zasadzie nepotyzmu, która to jest sędzia Dagmara Pawełczyk-Woicka, złodziejką i bezmyślnym tumanem. To proszę Państwa, na tym niestety polega dobra zmiana PiS w resorcie sprawiedliwości kierowanym przez tropiciela Zbigniewa Ziobrę o zupełnie stępionym, racjonalnym myśleniu. Dziękuję Państwu za uwagę.